Siemaneczko, witam. Po prawie 3-tygodniowej przerwie wracamy w końcu. Troszkę czasu mi się ogarnęło. Mam nadzieję, że uda mi się teraz na bieżąco wszystko robić. Słuchajcie, staramy się robić 2, minimum 3 odcinki tygodniowo, do tego 1 do 2 live'ów. Ostatnio brak czasu niestety spowodował, że nasze topki uciekły i nie tylko, jak widzicie, obecnie top 84 w Rebirthie, do innych gier też wrócimy, także odcinki, słuchajcie, z innych gier też będzie. Co do najważniejszych topek, co do najważniejszych informacji, słuchajcie, pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście koniecznie z dzwoneczkiem, bo niedługo wracamy do live'ów, żebyście byli na bieżąco, żebyście wiedzieli kiedy, co, jak rozpoczyna się live. A wracając do naszych topek, niestety topki Secret jest, mamy na tą chwilę małą zbieżność, bo tak naprawdę mam zapanych 102 secrety, w topce jest pokazane 103, jakaś tam mała awaria, mały błąd, ale mamy 26 miejsce, więc no dużo lepiej niż nasza ogólna pozycja. Co do topki gemów, topka gemów mamy 15,2 SP, więc też <clears throat> będziemy gdzieś na poziomie 80 miejsca, a tutaj 84, więc i tak, i tak lepiej. Co do topki czasu gry, no jednak ten czas gdzieś tam wiecznie klikało. Fakt, że to nie było zbyt efektowna gra, bo ani petów, ani nic innego nie wymieniałem, nie kombinowałem, ale nie jest źle. W graniu mamy top 4, czyli 72 dni, 13 godzin, 12 minut, więc nie jest tak źle. Co do klikania mamy obecnie 1,17 QND. 1,17 QND daje nam 71 miejsce, no też nie jest za dobrze. Rebirthy, tak jak widzicie, zaraz wrócimy. Otwieranie jajek. Tutaj no na szczęście jakoś wysoko nam się trzyma, mamy czwarte miejsce. Jest dobrze, trzymamy się w topce. W topce wydanych Robuxów nas nie ma. Ja mam wydanych 8,39k, a jak wcześniej sprawdzałem, top setka ma ponad 13 tysięcy, ale słuchajcie, chciałem wam pokazać jeszcze jedną fajną rzecz. Udało mi się, nazbierałem na najdroższego Rebirtha na 10 SX-ów 243 QDD, więc za chwilę to odpalimy, tylko oczywiście pierw odpalimy sobie Rebirtha, pierw odpalimy sobie dwa razy gema, niech nam troszkę więcej wpadnie. Jak widzicie, długo nie grałem, oczywiście to nie są kupowane za Robuxy, to są zdobyte, jednak gdzieś ta chwila czasu była, zawsze szybciutko wchodziłem, klikałem, odbierałem te skrzynki, także mam, jak ogarnę się trochę w gierce, odpalę te wszystkie boosty. Mam nadzieję, że na tych boostach uda nam się troszkę podbić tą topkę, a tymczasem słuchajcie, Tak, tutaj miałem podkręcić właśnie topkę, już Wam pokazuję. Top 84, top 84, 243,78 właśnie teraz zmieni nam się z 243 SX. Jednym kliknięciem robimy, słuchajcie, 283 SX, 40 SX Rebirtha w górę. Dzięki temu, że mamy razy 2 Rebirth i dzięki temu, że mamy razy 2 tu Rebirth Potion, z 84 miejsca za chwilę awansujemy aż na 63. Słuchajcie, 21 miejsc jednym kliknięciem. Także jest fajnie, postaramy się szybko dobijać tą topkę. Na razie 21 pozycji do góry. Mam nadzieję, że będzie lepiej. Mam nadzieję, że chociaż w te top 10 uda nam się wbić, chociaż jak widać tutaj nasza elita, z którą tutaj razem gramy, między innymi Kamil, jest na miejscu 8, gdzie był długo, długo w topce, także Kamil, trzymam kciuki, ciśnij dalej, damy radę, może w końcu wrócę trochę tutaj do żywych, będę miał więcej czasu, razem pogramy, coś tam się powymieniamy. Moje pety ogólnie na tą chwilę wyglądają tak. To jest najnowszy mythic, na razie na 22 poziomie, na 40 poziomie będzie on miał dużo więcej XPK, także bijemy go, ciśniemy go, żeby było lepiej. Na tą chwilę on ma prawie 400 bilionów, jak widzicie, to jest dużo dla mnie. Gdzieś te pety, no niestety po 60, po 80 bilionów też mam. Będzie trzeba je szybko podkręcić, podciągnąć, zobaczymy, co uda się zrobić. Tutaj jeszcze mówiłem sobie, że muszę podluknąć, jak tam Holixowi idzie. Dzięki Holix za ostatnie pozdrowienia. Oczywiście też Cię pozdrawiam serdecznie, serdecznie, jak widzisz, słyszysz, to pozdrawiam Cię. Wiem, że byłeś gdzieś tu wyżej na pewno ode mnie. Już Cię szukamy. O, tu jesteś, 38. Także gratuluję, no masz 344. No takie jeszcze dwa rebirfy moje i Cię podgonię. <laughs> Może chociaż mi się Ciebie uda podgonić. Nie wiem, na ile Ty masz teraz dobre pety, na ile tam dużo grasz. Także słuchajcie, no topka wygląda 4,33 SP na tą chwilę, no ale to przy wydanych bardzo, bardzo dużej ilości, prawie 180k Robuxów. Wracając do naszego ostatniego, najnowszego update'a, ja mam tu oczywiście wszystko wymaksowane oprócz klikera, tutaj mi brakuje tak, no niewiele. 5 SP, podciągniemy to szybciutko. Mamy nową krainę, nowa kraina, jeżeli ktoś nie widział, wygląda tak. Jest tutaj nowa skrzynia, ja już ją odbierałem, są tutaj nowe pety, oczywiście lecimy, zbieramy secreta. Mamy sezon drugi w questach. Teraz mi się podejrzewam, że odpaliło, nie, Craft 5, aha, jeszcze Craft 5 Toxic Pet. Także jeszcze to musimy zrobić, na razie mówię, nie było wiele czasu. Tu o tym pomyślimy, prawdopodobnie to kupię, żeby jednak gdzieś tą topkę bić, więc to sobie na spokojnie kupimy, ale to jeszcze mamy czas, jeszcze 18 dni, więc damy radę.
Co do rewardów, mamy achievementa. No niestety jak on się pokazał, od razu ja wyklikałem wszystko. Mam wszystko tutaj na maksa. Uzbierane, poodbierane, więc o tyle fajnie. Także słuchajcie, powolutku wracamy. Niedługo myślę, że skręcimy też jakiegoś live'a z tej gierki. Póki co pamiętajcie koniecznie, żeby zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję, oczywiście z dzwoneczkiem, bo jak się pokaże live, żebyście byli na bieżąco, żebyście wiedzieli, kiedy ten live jest. I pamiętajcie, że na naszych live'ach oczywiście macie do wygrywania różne pety na giveawayach i tak dalej. Będziemy mieli live'y i odcinki z tej gierki, będziemy mieli na pewno live'y i odcinki z Clicker Simulatora. Ostatnio mi wypadł drugi secret z eventowych jajek z 225 milionów, podstawowa wersja, ale i tak super. Nagram wam jakiś odcinek z Clickera też, pokażę wam, jak to wygląda. Z Anime Fighter na razie mam w razie czego odblokowane wszystkie krainy, to też tam wrócimy. Do Pet Simulatora mam nadzieję, że niedługo pokaże się update, też wrócimy, też będziemy nagrywać. Także już niedługo, słuchajcie, zapowiem jakiegoś w końcu live'a. Dam znać wam na Discordzie, dam znać na YouTubie. Póki co wpadajcie, oglądajcie odcinki, oglądajcie live'y i zapraszam serdecznie do dalszego oglądania. I to tyle, na razie to tyle z najciekawszych informacji, bo tutaj chyba nic innego nie mamy. Ja tutaj zobaczę jeszcze, ale to nam się nic nie skraftuje, dobra. Tak wyglądają moje <laughs> ewentualnie sekrety z naszego świątecznego eventu 4T. 4T, no za wiele nie jest, za dobrze nie jest, chyba nic tutaj więcej mi nie wypadło, ale no mówię, tego czasu nie było zbyt wiele. Tak wyglądają pety, mam trochę dużo takich słabszych petów, jeżeli komuś te słabsze pety się przydadzą, ja je chętnie oddam, bo jeżeli nie będziecie chcieli tych słabszych petów, no to one wszystkie pójdą do usunięcia, więc jeżeli coś wam się z tych petów podoba, piszcie do mnie, dajcie mi znać, na pewno spotkamy się w gierce, przekażę wam, także piszcie komentarze, jeżeli chcecie którejś z tych petów, już wam wszystko szybko tu pokażę do dołu, co tutaj mam. Jeżeli któreś oczywiście nie wchodzą tu w grę ekskluzywy czy sekrety, jeżeli jakiekolwiek inne pety wam się podobają, to dajcie szybko znać, nim je usunę, bo niedługo będą na pewno usuwane, bo nam się tutaj miejsca kończą. Także czekam na Was, dawajcie znać, no ja nic, jak widzicie, z 84 na 63, 21 pozycji do góry w sekundę, w jedno kliknięcie. Także słuchajcie, wbijajcie, ja niedługo się jeszcze pokażę, póki co dzięki bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia już niebawem, cześć.